Przyszła pora na podsumowanie dwa tysiące dwudziestego piątego roku oraz zdradzenie Wam, co wstępnie planuję na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Hejka, ja jestem Martyna i witam Cię w kolejnym odcinku podcastu W drodze do siebie, miejscu, gdzie rozmawiamy o rozwoju osobistym w zgodzie z sobą. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, mam nadzieję, że zostaniesz ze mną na dłużej, a jeśli już mnie znasz, cieszę się, że tutaj wracasz. Będzie mi ogromnie miło, jeśli zaobserwujesz mój profil i jeśli słuchasz mnie na Spotify, to zostawisz ocenę, a jak na YouTubie, to łapkę w górę. Jeśli chcesz mnie wesprzeć i to tutaj tworzę, to możesz przesłać mi symboliczną kwotę poprzez postawienie tak zwanej wirtualnej kawy, do której link znajdziesz w opisie filmu. Jest to dla mnie znak, że to, co tworzę, ma dla Ciebie wartość i z góry dziękuję. A teraz zapraszam Cię do odcinka. Ja bardzo lubię rozmawiać o celach, dzielić się nimi z innymi i słuchać, co inni mają w planach, więc tak jak rok temu i teraz w tym roku przyszła pora o tym pogadać. Jak możecie się domyślać, nie powiem Wam o wszystkich, by zostawić też element niespodzianki oraz niektóre cele są po prostu dla mnie bardziej prywatne i nie chcę o nich mówić, ale i tak trochę Wam zdradzę. Podzielcie się od razu w komentarzu Waszymi celami na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Potraktujmy ten film jako taką grupową manifestację. Wszystkie napisane rzeczy pod tym filmem na pewno się spełnią w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, tak więc koniecznie musisz napisać, jakie masz cele na nadchodzący rok. Zanim jednak przejdziemy do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, zostańmy jeszcze na chwilę w dwa tysiące dwudziestym piątym, bo zaczniemy od podsumowania i pogadania sobie o tym roku. Będę z Wami szczera, nie wykonałam nawet połowy celów. Nie wiem, czy wykonałam chociaż jedną trzecią, bo ten rok nie poszedł do końca po mojej myśli. Inaczej on w mojej głowie miał wyglądać, a inaczej się on potoczył. Nie mogę powiedzieć, że był zły, bo wydarzyło się wiele wspaniałych rzeczy, które nie były nawet w planach, ale mimo wszystko ten rok nie był taki do końca, jaki chciałam. I zaczniemy od celi, które udało mi się zrealizować. I pierwszy z tych celi to jest zagłębić, zagłębić się w pracę z Księżycem. To było dla mnie bardzo ważne i jestem bardzo szczęśliwa, że udało mi się tą, w tą rzecz jeszcze bardziej zagłębić i jeszcze bardziej poszerzyć to, co już wcześniej wykonywałam, oraz sprawić, że ta taka, można powiedzieć, praca energetyczna z Księżycem, który jest naszym kobiecym symbolem w naturze, stała się u mnie dużo bardziej regularna. Bo ja już wcześniej zagłębiałam się w tą pracę z tym Księżycem, ale nawet jeśli coś robiłam, nie było to regularne. Teraz przez cały rok bardzo regularnie starałam się zwracać na to uwagę, w szczególności największy nacisk skupiłam na pełni i na nowiu, bo to są takie dwa, dwa najważniejsze momenty, ale starałam się też zwracać uwagę na inne fazy Księżyca, które się pojawiały oraz zagłębiać temat. Wydałam też dla Was darmowy poradnik o tym, jak można pracować z Księżycem, który skupia się na takich totalnych podstawach. Znajdziecie go u mnie na sklepie, więc mogę Was tam odesłać. Link do sklepu jest w opisie filmu. Kolejnym celem, który udało mi się spełnić, to działanie w zgodzie z cyklem menstruacyjnym, wejście bardziej w kobiecą energię. To było trochę połączone z pracą z Księżycem, ponieważ jak zagłębiamy się w tą pracę, no to momentalnie zagłębiamy się też w naszą kobiecą energię, ponieważ tak jak już wspomniałam, księżyc jest naszym żeńskim odpowiednikiem w naturze. Więc często bardzo księżyc odpowiada naszemu cyklowi menstruacyjnemu i gdy zaczynamy pracę z jednym lub z drugim, możemy zobaczyć, że to jest bardzo połączone i często jak mamy pełnię, to na przykład mamy owulację, a jak mamy nów, to mamy okres. Czasami się zdarza, że mamy na odwrót, ale większość kobiet ma właśnie jeden, jedną z tych dwóch opcji. Rzadko kiedy, przynajmniej ja jak tak też rozmawiam z koleżankami, rzadko kiedy jest tak, że te rzeczy pojawiają się, można powiedzieć, pomiędzy fazami. Zazwyczaj pojawiają się w okolicach tych faz albo wcześniej i nachodzą na tą fazę, albo kilka dni później. Ale już nawet pomijając ten fakt samego cyklu, bardzo udało mi się osiąść jeszcze bardziej w mojej kobiecej energii, co jest dla mnie ogromnym sukcesem, ponieważ wiele rzeczy, o które zahacza kobieca energia, na przykład odpuszczanie, czy wiecie, takie przyjmowanie od innych, przede wszystkim na przykład przyjmowanie pomocy od mężczyzn, to były takie rzeczy, z którymi ja często miałam problem, bo ja byłam trochę taką Zosią Samosią, że ja najlepiej wszystko zrobię sama, więc nie będę brała pomocy od nikogo, nieważne czy to jest mężczyzna, czy to jest kobieta, po prostu nie i koniec, ani nie oddeleguję komuś mojemu zadania, bo on na pewno to zrobi źle. Teraz nie mam już z tym problemu, w zależności też jeszcze o jakim temacie konkretnie mówimy, jaka to jest sytuacja, bo czasami jeszcze pojawia mi się blokada w tych tematach, ale nauczyłam się przyjmować, nauczyłam się dawać z taką lekkością i z taką chęcią dawania, a nie dlatego, że mam poczucie, że muszę coś komuś dać. Jeszcze bardziej czuję się taka kobieca i właśnie też takiej tej kobiecej życiowej energii. Jest to jeden chyba z takich moich większych sukcesów tego roku, bo zrobiłam naprawdę ogromny progres w tym temacie, bo pamiętam, że jak zaczynałam ten rok, to byłam na etapie raczkującym, a teraz jestem dużo, dużo dalej. Kolejny cel to wyjechałam do Włoch, z czego macie vloga na moim kanale. Ten wyjazd był w połowie sierpnia albo pod koniec sierpnia, już nie pamiętam dokładnie, ale był w sierpniu. Był to trzydniowy wyjazd z taką grupą dziewczyn. Jestem niesamowicie szczęśliwa, że w końcu w tym roku się udało, ponieważ to był taki mój cel od chyba pięciu lat. Zresztą jak dłużej mnie słuchacie, to pewnie o tym wiecie, że ja już od bardzo dawna chciałam do tych Włoch pojechać. Kolejny cel to jest zarabianie z YouTube'a i to jest cel, który spełnił się tak szybko, że wow, naprawdę. Bo ja podejrzewałam, że uda mi się odblokować to dopiero jakoś w połowie tego roku, a tak naprawdę już chyba od połowy stycznia mam możliwość zarabiania z YouTube'a i z moich filmów, które tutaj wstawiam. I pamiętam, że jak zobaczyłam to powiadomienie na mailu, bo to przychodzi Wam takie powiadomienie na maila, że Wam się odblokowała ta funkcja. Pamiętam, że się popłakałam po prostu ze szczęścia, bo naprawdę podejrzewałam, że to będzie cel, który uda mi się osiągnąć dopiero w połowie roku, a już na samym początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku udało mi się odblokować tą funkcję, w tą funkcję. Kolejnym celem było znalezienie fajnej pracy.
I <laughs> to się na początku myślałam, że udało. Potem potoczyło się tak, że jednak się nie udało i musiałam znowu szukać pracy i teraz bym <laughs> powiedziała, że mi się to udało. Jestem z niej bardzo zadowolona i mam nadzieję, że ona zostanie ze mną na dłużej, bo szukanie nowych prac jest męczące, nie oszukujmy się, i nie chciałoby mi się znowu tego robić. No i pomimo, że ten cel, można powiedzieć, dwa razy został odhaczony, no to ostatecznie został jednak odhaczony do końca tego roku, więc możemy go uznać też za spełniony. Kolejnym celem i ostatnim, który tutaj mam napisany, było zaczęcie prowadzenia prawdziwego, regularnego podcastu. Ja w tamtym roku podcast traktowałam jak taki totalny dodatek i raz pojawiały się dwa odcinki w miesiącu, raz pojawiał się jeden odcinek w miesiącu, a raz przez dwa, trzy miesiące nie pojawiał się żaden odcinek. I cel na ten rok to było dla mnie prowadzenie takiego prawdziwego, regularnego podcastu, który pojawia się regularnie, który jest takim, no, prawdziwym podcastem, który też działa na Spotify'u. Teraz przejdziemy do rzeczy, które nie były celami na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, ale są dla mnie ważne i bardzo się cieszę, że one się wydarzyły, pomimo że nie miałam ich w planach. Jak wam wspominałam na początku, pomimo że w tym roku wiele rzeczy nie poszło po mojej myśli, to wydarzyło się mimo wszystko dużo wspaniałych rzeczy, o których chcę, chcę też po prostu tutaj wspomnieć, bo były to też takie moje cele, ale wiecie, takie nieokreślone, trochę takie bardziej, wiecie, marzenia, że kiedyś chciałoby się to zrobić, ale może niekoniecznie teraz. A niektóre rzeczy nawet nie były moimi celami, tylko po prostu pojawiły się w moim życiu. I pierwsza z tych rzeczy to miałam swoje pierwsze profesjonalne nagrywki taneczne. To się działo przez wakacje, w sumie bardziej we wrześniu. Przez wakacje ćwiczyłam układ, zapisałam się do grupy wakacyjnej, takiej dodatkowej z high heelsów i ta grupa na sam koniec kończyła się tym, że mieliśmy nagrywki taneczne. I to było coś, co ja bardzo długo chciałam zrobić. Zawsze jak widziałam u innych dziewczyn te właśnie nagrywki taneczne, takie profesjonalne, a nie nagrane, wiecie, przez koleżankę telefonem czy telefonem opartym o ścianę, zawsze zazdrościłam i zawsze miałam wtedy w głowie, że ja też takie chcę, ja też chcę mieć takie nagrywki. I w tym roku bardzo niespodziewanie to wszystko potoczyło się tak, że udało mi się mieć takie nagrywki i mogliście je zobaczyć na moim Instagramie. Kolejny punkt to przeszłam na dietę intuicyjną i w końcu zaczęłam słuchać się mojego ciała i jestem w stanie wykonywać to w zdrowy sposób, bo kiedyś jak przychodziłam na dietę intuicyjną, zawsze kończyło się to dla mnie źle. Kończyło się to albo nawrotami objadania się, albo bardzo mocnym przytyciem. Teraz nawet udało mi się schudnąć, pomimo że jem intuicyjnie i nie liczę kalorii. Co prawda to też nie było tak, o, że ja sobie, wiecie, uznałam, że teraz jem intuicyjnie i od razu wszystko się udało. To jest też, na to też zadziałała moja praca w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, gdzie przez cały rok uczyłam się słuchać swojego ciała, Uczyłam się tego, co ono lubi, a co nie, po czym czuję się dobrze, po czym czuję się źle, liczyłam kalorie, zaczynam, zaczęłam się uczyć, jakie sygnały wysyła mi moje ciało, gdy jest głodne, gdy jest już nasycone. Ja musiałam się tego nauczyć i jestem niesamowicie szczęśliwa, że przez cały ten rok udało mi się jeść intuicyjnie i że rzeczywiście udało mi się to zrobić w zdrowy sposób. Wiadomo, moja dieta dalej nie jest idealna, ja nadal będę pracować nad niektórymi moimi nawykami żywieniowymi, ale i tak jestem mega dumna z momentu, do którego doszłam, ponieważ jak zaczynałam ten rok, to nie pomyślałabym, że będę w takim miejscu, jakim jestem teraz, jeśli chodzi o moją relację z jedzeniem. Kolejny cel to miałam swoją pierwszą płatną współpracę na Instagramie. To było też dla mnie bardzo duże osiągnięcie i to też był taki mój niepisany cel. Co prawda z tą współpracą było trochę problemów, ale i tak jestem z tego powodu niesamowicie szczęśliwa i zadowolona. Kolejnym moim niepisanym celem to było inwestowanie w swój rozwój. I taki mój niepisany cel to było, żeby w każdym miesiącu zainwestować jakąś nawet chociażby drobną kwotę w ten rozwój i udało mi się to osiągnąć. Nie było miesiąca żadnego przez cały ten rok, w którym bym nie zain-, nie zainwestowała nawet tych trzydziestu złotych w swój rozwój i swój mindset. Kolejną rzeczą był fakt, że jeden z moich vlogów przebił tysiąc wyświetleń. Moim marzeniem jest na chwilę obecną, żeby każdy z vlogów robił minimum tysiąc wyświetleń. Jeszcze do tego troszkę daleko, bo średnia moich vlogów to jest pięćset wyświetleń jak na razie, ale w tym roku jeden vlog, taki, który się pojawił jakoś na początku wakacji, przebił to tysiąc wyświetleń, więc jeden już jest, czekamy, aż reszta pójdzie w górę. Taką kolejną rzeczą to jest po prostu fakt, jak wiele rzeczy zmieniło się w moim mindsecie. To są dla mnie bardziej prywatne sprawy, więc nie powiem Wam tutaj konkretu, ale pozmieniały się u mnie takie rzeczy, o których nawet na początku tego roku nie wiedziałam, że mam. Czyli wiecie, miałam jakieś na przykład błędne przekonania, jakieś problemy, gdzie na początku tego roku jeszcze nie wiedziałam, że je mam, ale przez tą też moją ciągłą pracę nad rozwojem doszłam do tego, że mam jakieś na przykład negatywne przekonanie, mam jakiś konkretny problem, który blo-, blokuje mnie w czymś i udało mi się nad tym popracować i się tego problemu pozbyć. Więc naprawdę dużo, dużo się u mnie zmieniło, jeśli chodzi o mój mindset i to też jest dla mnie ogromne osiągnięcie. Teraz przejdziemy do rzeczy, których nie udało mi się spełnić. I z wielu moich celów, które robiłam na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku, po prostu zrezygnowałam w trakcie roku i usunęłam je, więc nawet nie pamiętam, co to było. <laughs> Więc, e, może być tak, że wspominałam Wam o jakimś cel, o jakimś celu w tym podcaście rok temu, który nagrywałam właśnie związany z celami na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. I pomimo, że go nie spełniłam, on się tutaj nie pojawi, to po prostu o nim zapomniałam. Pierwszy z celów, których nie udało mi się spełnić, to nie zbudowałam poduszki finansowej. Byłam bardzo blisko tego, ale ostatecznie mi się nie udało, co mnie bardzo boli, bo to był jeden z takich najważniejszych celów dla mnie na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, żebym czuła się zabezpieczona finansowo, bo jak mam odłożone pieniądze, to czuję się po prostu bezpiecznie, czuję się tak, y, przyjemnie, lekko i w ten sposób mogę dużo łatwiej, dużo prościej manifestować sobie wspaniałą rzeczywistość. Niestety nie udało mi się tego spełnić. To jest cel, który przekładam na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, bo jest to nadal dla mnie bardzo ważne. Kolejny cel to nie dobiłam do konkretnej liczby obserwujących.
A tak naprawdę mam chyba nawet mniej obserwujących niż na początku tego roku, ponieważ robiłam czystki, bo okazało się, że na moim profilu jest dużo obserwujących, którzy, które, którzy wyglądają na fake konta, co odstrasza potencjalne osoby, które chciałyby ze mną współpracować. Tak więc musiałam zrobić czystki w moich obserwujących. Więc jeszcze mam chyba nawet mniejszą liczbę niż jak zaczynałam ten rok, no i mój profil trochę w tym roku stoi w miejscu. Choć YouTube bardzo ładnie i regularnie rośnie, co miesiąc przybywa mi minimum pięćdziesiąt subskrybujących, więc e, wiadomo, nie jest to jakieś wow, ale jestem bardzo zadowolona z tego, że jest to takie regularne rośnięcie i bardzo mnie to cieszy. Na Instagramie mam nadzieję, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku też uda mi się popchnąć ten profil do przodu i osiągnąć e, moje cele z konkretną liczbą obserwujących, do których chciałabym dobić. Kolejny cel, który nie udało mi się spełnić, to nie wyjechałam nigdzie sama. Moim celem było zrobić swoją pierwszą solo podróż w życiu, bo chciałabym się nauczyć solo podróżować, nie udało mi się tego zrobić. Nie udało mi się też zakupić MacBooka, nie udało mi się wyjechać trzy razy za granicę, byłam tylko raz za granicą. Nie przeczytałam dziesięciu książek, nie nauczyłam się angielskiego. Na początku roku z tym angielskim szło mi dość dobrze i było takie, że rzeczywiście może mi się uda ten nawyk wprowadzić, ale potem zaczęła się moja pierwsza praca, która była ode mnie bardzo wymagająca, w szczególności w pierwszych dwóch miesiącach, gdy tam pracowałam. Po prostu wypadłam z tego nawyku, a potem nie umiałam do niego wrócić i tak jakoś zostało, że po prostu no, nie wróciłam dalej do tego nawyku, więc tego języka się nie nauczyłam. I kolejnej rzecz, której nie udało mi się zrobić, to nie zrobiłam szpagatu. Chciałam bardzo nauczyć się robić szpagat, to jest taka moja zachcianka, którą chciałabym po prostu umieć, ale się nie udało. Dobrze, kończymy rzeczy związane z dwa tysiące dwudziestym piątym rokiem i przechodzimy do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i celów na nadchodzący rok. Nie mam jeszcze wypisanych wszystkich celów, ale mam wstępny plan i kilka pomysłów na nadchodzący rok. Niektóre cele powtarzają się z tymi, z których nie udało mi się zrealizować w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, ponieważ były one dla mnie ważne, więc sobie je po prostu przepisałam na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Pierwszy z tych celów to zbudować poduszkę finansową, czyli tak jak Wam wspominałam przed chwilą, to jest cel, który idzie ze mną dalej. Kolejny cel to kupić MacBooka, bo dalej jest to dla mnie bardzo ważne. Kolejnym celem jest zapisać się na korepetycję z angielskiego, by się nauczyć tego języka, bo i tak muszę na tę korepetycję się wcześniej czy później zapisać, ponieważ będzie mi to potrzebne na maturę, a lepiej wcześniej niż później, bo nie tylko na maturę mi się to przyda. Wiadomo, jak jesteśmy umówieni z kimś oraz jak też zainwestowaliśmy własne pieniądze, to mamy tą taką dodatkową motywację, by rzeczywiście korzystać z tych rzeczy. Kolejnym celem jest wyjechać gdzieś sama, dalej myślę o solo podróżach i mam nadzieję, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku uda mi się to wykonać, pojechać za granicę.
Nie mam żadnego konkretnego kraju, nie robię żadnej konkretnej liczby, chciałabym chociaż raz pojechać po prostu za granicę, bo po prostu chciałabym się otworzyć na nowe kraje. Jestem w takim wieku, że to jest według mnie idealny moment na podróżowanie, zwiedzanie nowych miejsc i po prostu chcę z tego skorzystać. Myślę o Francji, Londynie albo Danii, ale tak jak mówię, nie mam konkretnego celu, po prostu chcę gdzieś wyjechać. Kolejnym moim celem jest regularne rozciąganie się. Taki moment w tym roku, przez który rozciągałam się regularnie, to był moment, gdy chciałam osiągnąć ten mój szpagat. To wypadał chyba wtedy drugi kwartał albo trzeci tego roku, bo jakoś tak miałam rozpisane, że przez ten czas chciałam się tego szpagatu uczyć. No i był taki moment, że regularnie się rozciągałam, ale ostatecznie ten nawyk nie został ze mną na stałe. Mam już konkretny plan działania, jeśli chodzi o to rozciąganie i chciałabym się regularnie rozciągać, ponieważ dalej chciałabym się nauczyć tego szpagatu, ale tutaj już moim celem nie jest ten szpagat, ale bardziej zarąbiste uczucie, jak się czułam po rozciąganiu. Po prostu czułam, że moje ciało jest takie rozluźnione i czułam się dużo lepiej niż jak się nie rozciągam, bo zauważyłam, że moje ciało ma takie tendencje do spinania się, a to rozciąganie pomaga mi się tego pozbyć i się rozluźnić. Kolejnym moim celem jest zainwestowanie w YouTube'a i pod tym hasłem jest kilka celów, których nie chcę Wam na razie zdradzać, ale mam kilka pomysłów, które ogólnie nie tylko YouTube'a, ale też inne moje social media prawdopodobnie popchną do przodu. Jestem bardzo ciekawa, czy uda mi się wszystkie spełnić, ale nie chcę Wam właśnie tutaj nic zdradzać, bo chcę też, żebyście mieli ten element niespodzianki. Kolejnym celem jest wrócić do regularnego tańca i to prawdopodobnie uda mi się już wykonać już w styczniu, jeśli się nic nie zmieni, ponieważ już mam wybraną konkretną grupę, już mam to dodane do moich wydatków, że będę po prostu płacić za te zajęcia. I z tego co wiem, ta grupa, do której chcę chodzić dalej, jest otwarta, więc prawdopodobnie już na początku roku sobie odhaczę ten cel. Kolejnym moim celem jest regularne ćwiczenie pilatesu. Najbardziej chciałabym regularnie ćwiczyć pilates na reformerach. Moim takim celem byłoby raz w tygodniu, ale nie wiem, czy będę mogła sobie na to pozwolić, więc uznałam, że zacznę chociaż od pilatesu w domu i chciałabym raz w tygodniu po prostu wykonywać sobie jakiś trening pilatesu, jakiś taki nawet, wiecie, krótki, dziesięcio-piętnastominutowy, ale żeby po prostu ten pilates się już u mnie pojawił, bo spodobało mi się to bardzo. Naoglądałam się tego za dużo na TikToku i na Instagramie i też chcę. Kolejnym celem jest nauka do matury, bo maturę piszę w kolejnym roku szkolnym. A ten czas tak szybko leci, że ja i tak już mam wrażenie, że mam tego czasu za mało, pomimo że mam jeszcze dwa lata prawie do tej matury. Tak więc na pewno w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku będzie dużo tej nauki. I ostatnim takim moim ważnym celem to jest pracować dalej nad moją relacją z jedzeniem. Nie chwaliłam się nigdzie i raczej się nie pochwalę, ale zrobiłam sobie ostatnio porównanie zdjęć z dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i z dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
I jest ogromna różnica, aż sama się zaskoczyłam, bo teraz ważę więcej niż wtedy, a wygląda, jakby było na odwrót. I przez to, że wiem, że schudłam, a moim celem jest dalej schodzić z wagi, by wejść w ten zdrowy poziom, to odpalił mi się taki strach przed przytyciem i chęć ciągłego sprawdzania tego mojego ciała, jakbym miała, wiecie, od samego mrugnięcia okiem nagle przytyć cztery razy więcej, więc to jest rzecz, nad którą będę głównie pracować, jeśli chodzi o moje relacje z jedzeniem w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, bo nie chcę, by mi się to pogłębiło, nie chcę, by stało się takie obsesyjne. Wyłapałam to na takim poziomie, że jeszcze to jest bardzo rzadkie i delikatne. Pojawia się to u mnie zazwyczaj głównie przed okresem, kiedy właśnie zatrzyma się woda i jesteśmy po prostu takie bardziej napuchnięte. Oraz, oraz dalej będę pracować nad tym, by jeść intuicyjnie, ale coraz bardziej zdrowo, czyli po prostu nad wprowadzaniem nowych, zdrowszych nawyków, które będą przekładać się na to, że moja dieta będzie coraz zdrowsza. To wszystkie moje cele. Pamiętajcie, by podzielić się swoimi celami na dwa tysiące dwudziesty szósty rok w komentarzach, bo tak jak wspomniałam, wszystkie napisane cele i plany pod tym filmem się spełnią na sto procent. Ja Wam mówię, tak będzie. I to już wszystko na dzisiaj. Jeśli chcesz odcinek o jakimś konkretnym temacie, możesz napisać swoją propozycję w komentarzu. Ja przypominam Ci jeszcze o zostawieniu oceny i obserwacji i słyszymy się w kolejnym odcinku za tydzień lub widzimy we Vlogmasie szybciej. Bye bye!